Udało się przejąć piłkę. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Nie ma bramki, za to jest rzut rożny. Jules Koundé. Przyjmuje Koundé. Vicente Lizarazu. Doskok do rywala i po akcji. Atenea. Hernandez. Nadine Kessler. Gianluca Vialli. Hernandez. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Przy piłce Di Natale. Podchodzą pod pole karne. Na pewno na tym nie poprzestaną. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Z rożnego w okolice jedenastki. Piłka poza boiskiem. Grę rozpocznie więc bramkarz. Muszą bardziej uważać. Tracą szybko posiadanie. Niedobrze. Przy piłce Nkunku. I bramkarz górą. Di Natale. Centruje teraz w szesnastkę. Cóż, była tu szansa bramkowa. Była i się zmyła. Nadal coś z tego może być. Teraz Lucio. Uwaga, jest pod presją. Bez problemu odbierają piłkę.
W ostatnim kwadransie drużyna miejscowa całkowicie zdominowała grę. Jeśli nadal będą stwarzać sobie tyle oka, ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Gol, proszę Państwa! No to mogą teraz uspokoić ten mecz. Prowadzą różnicą dwóch goli. I przy piłce są. Groźnie zbliża się do bramki. Nadine Kessler. Korzyść. Sędzia puszcza grę, choć tam mieliśmy faul. Mamy przechwyt. Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Wysoki pressing, byle nie stracić piłki. Tracą piłkę. Ładnie teraz górą. Tak się powinno stopować ataki rywala. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Czy teraz zaczną odrabiać straty? Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Piłka wraca do środka. Ale atak teraz na piłkę. Raiders coraz bliżej bramki rywala. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Świetne, filtrujące podanie. Bramka! A to znaczy, że to jeszcze nie koniec. Już tylko jeden gol straty. Bramka na tablicy wyników dla Raiders. Brakuje im jednego trafienia do remisu. Gramy dalej. Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu.
Raiders mają miejsce na skrzydle. Czy będzie z tego wyrównanie? Jeszcze mogą szukać dobitki. Uspokaja teraz sytuację, mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzecz.
Luis Hernandez. I tak, proszę Państwa, gol! Mamy wyrównanie. Odrabiają dwubramkową stratę. Cóż za comeback, co za historia. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Wyłapana piłka po tym strzale.
Nie było tu większego zagrożenia. Piłka prosto w ręce.
Niecelne zagranie. Eto'o. Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja. Co tam się stało? Wreszcie jakaś sposobność. Może obejmą prowadzenie. Kibice mocno w to wierzą. Zresztą proszę posłuchać. Rzadko trafia się tak zacięty, emocjonujący mecz do komentowania. Widać to po statystykach, że obie drużyny stwarzają sobie sporo okazji i robią wszystko, żeby tu wygrać.
Jest okazja, można objąć prowadzenie. Trzeba dobrze rozegrać ten korner. Dobre wycofanie ze skrzydła. Jest Gabriel. Vialli przed szansą. No, to było niesamowicie groźne. Siły strzału, wielu może mu pozazdrościć. Nieudana teraz próba utrzymania się przy piłce. Ma wsparcie, by to rozegrać. Mamy Nkunku. Trochę ryzyka, ale interwencja niczego sobie. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Ale akcja zatrzymana. Spalony. Jest Gabriel. Bixente Lizarazu.
Zagranie do Vialego. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Coś niesamowitego! Gol! Po odrobieniu strat wychodzą teraz na prowadzenie. Co za mecz! Biega teraz odważnie w wolnym przestrzeni na boku boiska. Nie dała wrzucić piłkę w szesnastkę. Dobra interwencja. Ładnie przecięła to podanie. Ale jak Państwo widzicie, skończyło się blokiem. Ten korner to dla nich szansa na wyrównanie.
Ależ teraz kibice reagują na ten korner. Pragną z całego serca, aby przyniósł im.
Ależ teraz piękna interwencja. Piłka pewnie przeniesiona nad poprzeczkę. Znowu może być groźnie z rzutu rożnego. Najprościej teraz jak się da, byle dalej. Uwaga, mocny pressing. Sędzia to widzi, ale postanawia puścić grę. Jest strzał. To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Przerwa w grze. Okazja przed nim teraz. Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Nie wierzę! Nie wierzę! Piękne uderzenie! Takich bramek nie ogląda się często. Dla takich bramek wymyślono ten sport. Theo Hernandez. No i Di Natale. Theo przy piłce. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Dobrze obroniony strzał. Głęboko w pole karne zagrywa. No szkoda teraz. Ładnie się złożył. Wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
Gwizdek, czyli sędzia uznaje, że przepisy zostały przekroczone. Sędzia nie sięgnęła po kartkę, ale w paru słowach dała do zrozumienia, że nie zamierza tolerować takiej gry. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. I przejęta piłka. Erling Haaland. Jest coraz bliżej pola karnego. Ten korner daje im szansę na objęcie prowadzenia.
Podanie do Kundy. Teraz Feller. Feller! Nadal coś z tego może być. Zanetti pewnie wyjaśnia sytuację. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Czaruje. Co z tego będzie? Ależ teraz znakomita interwencja. Co za refleks!
Gdyby to wpadło, byłoby na pewno po meczu. Wspaniała parada.
Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak obronił, ale piłka w grze. Na razie mogą odetchnąć.
Ależ teraz ważna ta interwencja. Gdyby to wpadło, to chyba byłoby po meczu, bo do końca niewiele czasu.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Gvardiol. Podanie dociera do Torresa. Patrzę na zegarek, mecz dobiega końca. Każda bramka będzie na wagę zwycięstwa. Uwaga, zagrożenie nie minęło. Jeszcze trochę i ten mecz się skończy, a my wciąż mamy remis. Czy ten rzut rożny coś zmieni? Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku.
I to tyle z tej akcji. Gvardiol. Sędzia postanawia teraz doliczyć trzy minuty. Gvardiol. Javier Zanetti. Berardi. A teraz Zanetti. Domenico Berardi. Claude Makelele. Teraz Theo Hernandez. Może zabić ten mecz! Nic nie wyszło z tego strzału. Rykoszet. Koniec meczu. Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.
Dobry występ został skwitowany zwycięską bramką w ostatnich minutach spotkania. Ostatecznie czas zagrał na ich korzyść.